Cześć, z tej strony Karol Małecki. Dzisiaj pierwszy trening. Przedstawię Wam swój trening klatki i bicepsów. Na początek rozgrzewka, wchodzę na orbitrek. Z reguły wszyscy z Was zapominają o rozgrzewce, a później jak się pojawiają kontuzje, to już jest troszeczkę za późno. Pamiętajcie o tym. I teraz tak, zawsze robię 5 minut na orbitreku. Przygotowuję w ten sposób układ krwionośny i nerwowy do wysiłku. Jest to bardzo ważne, to nie tylko... I oczywiście rozgrzewam stawy, więzadła i mięśnie, całą górę i cały dół, dlatego właśnie orbitrek. To nie tylko mięśnie, stawy, więzadła, ale pamiętajcie, układ krwionośny i nerwowy to jest bardzo ważna rzecz. Chodzi o to, żeby tętno się troszeczkę podniosło. 5 minutek mija moment, a rozgrzewkę macie świetną zrobioną. Ja tutaj robię teraz 5 minut i przejdziemy sobie do siłowni, gdzie przetrenuję klatkę i bicepsy. Zwrócę uwagę na niezbędne elementy, gdzie na pewno Wam się to wszystko przyda. Jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem. Tutaj nawet nie zwiększam obciążenia. Jadę sobie na jedynce, bardzo delikatnie. Nie chodzi mi o to, żeby tutaj jakoś się siłować i tracić siłę. Swoją energię chcę tracić na ciężarach.
Tutaj zostały jeszcze 3 minuty do końca rozgrzewki, to może powiem Wam coś o tym sezonie, który uważam za udany. Pierwsze zawody, znaczy w ogóle w lutym rozpoczęły się moje przygotowania do tego sezonu. Do końca czerwca, znaczy do końca maja robiłem masę. W czerwcu zaczęła się moja redukcja z wagą 90 kg. W bardzo dobrej formie, bo kręciłem cały czas aeroby podczas masy. W czerwcu rozpoczęła się redukcja. No i pierwsze zawody były pod koniec września. Była to kamienna rzeźba w Strzegomiu. Zjechała się cała elita polskiej kulturystyki. I były to eliminacje do Arnold Classic Europe w Madrycie. No, udało mi się zająć drugie miejsce. Było to w Open z wagą 79 kg. Marek ważył 120 kg, więc 40 kg więcej. A reszta zawodników, którzy byli za mną, ważyli również tak jak Marek, bo Andrzej około 120 kg, a reszta z plusa, czy 100 kg. Czyli tak naprawdę byłem lżejszy od nich o 40 i o 20 kg. Z formy, którą uzyskałem wtedy na kamiennej rzeźbie, też już byłem bardzo zadowolony. 3 tygodnie później był Arnold Classic, które udało mi się wygrać. Tutaj bardzo zadowolony byłem z tego. Spełniło się moje marzenie. No i co? Po każdych takich zawodach wracam oczywiście do ścisłej diety. Zaczynam dalej trenować. A kolejnymi zawodami, na które zdecydowałem się pojechać, były Grand Prix Pepa w Opawie. Tam 3 kategorie, do 80, do 90 i plus 90 kg. Udało mi się wygrać swoją kategorię do 80 kg. I od razu stamtąd jechaliśmy do Mińska Mazowieckiego na Puchar Polski, gdzie znowu zająłem drugie miejsce w Open za Markiem. I też oczywiście wszyscy byli ode mnie ciężsi o 40, o 20 kg. Więc z tego się cieszę, że z taką małą wagą też można wygrywać z takimi wielkimi smokami. No i to też były eliminacje, ale już do Mistrzostw Świata. Na Mistrzostwach Świata udało mi się zająć szóste miejsce. 26 zawodników miałem w kategorii. Udało mi się zakwalifikować do 15 półfinałowej i później do szóstki finałowej. No i zostałem sklasyfikowany na szóstym miejscu.
No, bardzo mocno obsadzona moja kategoria, wielu mistrzów świata. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, a najbardziej jestem zadowolony z tego, że w lipcu urodził mi się syn Staś. <laughs> Właśnie zakończyliśmy rozgrzewkę, idziemy trenować. Jestem już po rozgrzewce, ale to nie oznacza, że od razu wchodzę na duże ciężary. Jestem też po sezonie, więc odtłuszczenie jest dość duże, więc na pewno nie będę wchodził w maksymalne ciężary. Ale zawsze też przed przystąpieniem do tych dużych ciężarów wchodzę na jakąś z maszyn. Tutaj akurat będzie ta do wyciskania, ale też robię troszeczkę więcej powtórzeń, żeby dogrzać stawy i mięśnie. Więc to inaczej jest na orbitreku, a inaczej jest z ciężarami. Jak widzicie, też jestem w pasie. Zawsze, to jest też kontrowersyjny temat od wielu, wielu lat, czy go stosować, czy nie stosować. Ja zawsze zakładam na samym początku, już na rozgrzewce, a ściągam go dopiero po zakończonym treningu. Od zawsze tak robię i nie interesuje mnie to, co inni mówią, że osłabia mięśnie. Robię tak, nigdy nie miałem żadnej kontuzji. Coś to pewnie znaczy. No i teraz zrobię kilka serii takich rozgrzewkowych w przedziale 12 do 15 powtórzeń. Wykonałem 15 powtórzeń. Chciałbym, żebyście zwracali uwagę na to, żeby nie ruszać barkami podczas wykonywania klatki. To jest kluczowa sprawa podczas ćwiczenia klatki. Zobaczcie. Ściągamy barki w tył, łącząc łopatki, czyli robimy coś takiego. Tu ściągamy w ten sposób i już nie wyciągamy barków. Czyli ściągamy tutaj i tylko ćwiczymy klatką. Bez zbędnych ruchów barkami. Wtedy pracują barki, nie pracuje klatka, tak? A chcemy, żeby było efektywnie. Więc spójrzcie jeszcze raz, jak to zrobię na maszynie.
I przejdziemy dalej. Ćwiczenie izolowane, zrobimy wstępne zmęczenie w bramce. Krzyżowanie linek wyciągu górnego. I tutaj zrobię już, co w zależności od tego, jak poczuję mięsień. Nigdy nie mam zaplanowanego z góry treningu. Zawsze sugeruję się tym, co podpowiada mi mój organizm. Na pewno będą to dwie serie, może więcej. To na bieżąco będę Wam tłumaczył. I tutaj ćwiczenie izolowane. Na pewno będzie troszeczkę więcej powtórzeń. I tutaj wykonałem 15 powtórzeń. Mam tutaj założone 25 kg. Bardziej skupiam się na dokładności. Nie zależy mi tutaj na ciężarze, na odpowiednim czuciu mięśnia. Oczywiście dołożę teraz po jednej sztabce tylko. I wykonam teraz w kolejnej serii 12 powtórzeń. Oczywiście w bardzo dokładnej technice. Chodzi mi o to, żeby bardzo dobrze czuć mięsień. Jak widzicie, moje przerwy nie są zbyt długie. Zaczynam kolejną serię.
To już bardzo dobrze poczułem się. Czuję, że moja klata już jest bardzo dobrze dogrzana. Przejdziemy do drugiej sali na wolne ciężary.